Jeżeli marzysz o własnym kawałku ziemi, o tym, żeby w końcu wydostać się z tej aglomeracji miejskiej i zamieszkać gdzieś, gdzie jest przestrzeń, gdzie jest świeże powietrze, gdzie jest blisko do lasu, gdzie nawet masz, jak widzisz za mną, swój prywatny las, to oferta sprzedaży tej działki być może Ciebie zainteresuje. Zapraszam Ciebie do zapoznania się z tą działką, która znajduje się niecałe 20 minut od Gdańska. Dojazd od Gdańska jest bardzo prosty. Praktycznie po pierwszym przejechaniu tej trasy będziesz już jechać na tak zwaną pamięć. Bez GPS-a dasz radę tutaj dojechać. Jest to niewątpliwie bardzo duża zaleta tego, że działka z jednej strony daje Tobie poczucie wolności, daje Tobie poczucie tego, że jesteś panem na własnej ziemi, że w każdym momencie możesz wyjść do swojego ogrodu, odpocząć sobie na świeżym powietrzu i nie stresować się, że nie masz takiej możliwości, będąc zamkniętym w swoim mieszkaniu w bloku. Natomiast z drugiej strony, jeżeli zajdzie tylko taka potrzeba, jeżeli być może pracujesz w Gdańsku, jeżeli z jakiegoś powodu często chcesz się tam pojawiać, to również nie jest to wielkie wyzwanie, ponieważ samochodem 20 minut, bardzo często dłużej stoimy w korku, jadąc chociażby, nie wiem, z Gdańska do Sopotu, niż Ty będziesz podróżować właśnie ze swojej wolności do aglomeracji miejskiej. Zapraszam Ciebie bardzo serdecznie do zapoznania się z tym terenem. Możemy przyjechać tutaj wspólnie, możesz przyjechać samodzielnie. Dane, gdzie dokładnie znajduje się ta działka, są zapisane w ofercie, masz tam dokładną mapkę, tak więc bez problemu tutaj trafisz. Działka znajduje się w miejscowości Pręgowo i wyjątkowością tej działki jest to, że jest to ostatnia niezabudowana działka w tej najbliższej okolicy. Tak więc masz już wiedzę, jak wyglądają zabudowy dookoła, wiesz, czego możesz się spodziewać, kupując tą działkę. Nie jest tak, że kupujesz jako pierwszy, że jeszcze jest wszędzie szczere pole, a za chwilę kilkunastu sąsiadów się wybuduje i jesteś w wielkim szoku, wow, a miało być tak pięknie. Tutaj możesz przyjechać, zobaczyć, możesz nawet zapukać do jednego, drugiego, trzeciego sąsiada, przywitać się, porozmawiać, zapytać się, jak tutaj mieszka, żeby mieć pewność, że Twoja decyzja o tym, żeby zamieszkać w tym miejscu, o tym, żeby wybudować tutaj swój wymarzony dom, że ta decyzja jest jak najbardziej świadoma i przemyślana. Wracając jeszcze do tego lasku, który widzisz za mną, jest on częścią działki, o której rozmawiamy. Jest to miejsce, w którym po pierwsze możesz odpocząć sobie w cieniu, być może pojawi się tam jakiś twój prywatny grzybek, daj Boże jadalny. Natomiast o czym chcę z tobą porozmawiać? Czy jako dziecko marzyłeś, czy jako dziecko marzyłaś o tym, żeby mieć swój własny domek na drzewie? Ten taki z amerykańskich filmów? Oczywiście, że tak. Każdy o tym marzył. I teraz ty możesz spełnić swoje dziecięce marzenia, ale również możesz spełnić i zrealizować marzenia swoich dzieci, jeżeli takowe masz lub planujesz. Wybudowanie domku w lesie, na drzewie, na twoim prywatnym lesie, na twoim prywatnym drzewie jest jak najbardziej możliwe. Pozdrawiam serdecznie, zapraszam jeszcze raz do zapoznania się z tą ofertą. Jeżeli masz jakiekolwiek pytania, śmiało dzwoń. Robert Rzeszotarski, RR Nieruchomości. Jeżeli zainteresowała Ciebie ta działka, jeżeli czujesz, że coś tutaj jest takiego, że przyciąga Ciebie, że być może właśnie tutaj będzie Twoje miejsce na ziemi, że tutaj sobie i dla swojej rodziny, i dla siebie stworzysz idealne miejsce do życia, to zadzwoń. Umów się na prezentację albo przyjedź samodzielnie, podam Tobie adres, zobaczysz, jak to wszystko wygląda na żywo i wtedy podejmiesz decyzję, czy to jest właśnie ta działka, której już szukasz.